No cóż, wspaniała. Co?
W tamtą stronę, żebyś się udawał.
Gdzie w tamtą stronę?
Żebyś tak.
Ale ja tam mam iść później. No co ty, tam mam iść później, żebyś nagrał to, czy nie? A nie, czy ty grasz górny ten teraz? Teraz będzie górny, to zrób sobie... A tutaj ci lepiej?
No.
Dobra. No cóż, to była wspaniała kolacja i mam nadzieję, że tak samo dobrze będzie.
Kiepskie światło.
Tu? Nie chcę tak daleko, bo będę taki mały. No jest wieczór, no. Tylko nie taki mały, żebym był. 4K? No cóż.